Już od około 180 tysięcy złotych nowa Toyota Harrier 1026 kusi eleganckim stylem, nowoczesną technologią i komfortem klasy premium, który jeszcze niedawno był zarezerwowany dla droższych SUV-ów. Ten model został zaprojektowany z myślą o kierowcach ceniących spokój jazdy, wysoką jakość wykończenia oraz zaawansowane systemy bezpieczeństwa. Nadwozie prezentuje się dynamicznie dzięki smukłym reflektorom LED, dużemu grillowi oraz płynnej linii dachu, która podkreśla charakter auta. Całość wygląda nowocześnie i bardzo dojrzale, idealnie wpisując się w europejskie gusta. Wnętrze Harriera 2026 to połączenie minimalizmu i luksusu. Miękkie materiały, precyzyjne spasowanie elementów oraz ergonomiczny układ kokpitu sprawiają, że każda podróż jest przyjemnością. Centralny ekran multimedialny oferuje szybkie działanie, obsługę Apple CarPlay i Android Auto oraz czytelną nawigację. Cyfrowe zegary dostarczają wszystkich kluczowych informacji, a wielofunkcyjna kierownica ułatwia sterowanie bez odrywania rąk. Przestrzeń dla pasażerów jest imponująca, zarówno z przodu, jak i z tyłu, a bagażnik bez problemu pomieści bagaże na dłuższy wyjazd. Pod maską Toyota Harrier 2026 rok oferuje nowoczesne i oszczędne jednostki napędowe. Największym zainteresowaniem cieszy się napęd hybrydowy, który łączy płynną jazdę z niskim zużyciem paliwa. Silnik benzynowy współpracuje z jednostką elektryczną, zapewniając dobrą dynamikę oraz cichą pracę w mieście. Dostępny jest także inteligentny napęd na cztery koła, poprawiający trakcję w trudniejszych warunkach drogowych. Zawieszenie zostało zestrojone z myślą o komforcie, skutecznie tłumiąc nierówności. Bezpieczeństwo to jeden z najmocniejszych punktów tego modelu. Pakiet Toyota Safety Sense obejmuje aktywny tempomat, system utrzymania pasa ruchu, automatyczne hamowanie awaryjne oraz monitorowanie martwego pola. Dzięki temu kierowca może czuć się pewnie w każdej sytuacji. Dodatkowe udogodnienia, takie jak kamera 360 stopni, podgrzewane i wentylowane fotele czy